Witajcie na kanale Zdjęciowym T V, a to jest długo wyczekiwany film z jazdy na rowerze. A tutaj pokażę wam pojazdy, którymi będę jeździł. Będę jeździł i hulajnogą, i rowerem. Tak wygląda mój własny rower. Niektórzy mogli zobaczyć na moim prywatnym Instagramie, który się nazywa Daniel Hajdusianek. Jeszcze zapraszam na oczywiście ten, co się nazywa kanał Zdjęciowy T V. A tutaj hulajnoga, ona jest akurat domowa nasza. Nasza wspólna, ale, ale i tak fajnie pojeździć i za chwilę zobaczycie, zobaczycie jakieś urywki z mojej jazdy. Tej hulajnodze i na tym rowerze. Tak, taki chciałem nagrać odcinek z wycieczki rowerowej. Jestem tu oczywiście, nie powiedziałem wam, że jestem tu z moim bratem. Tak, chciałem nagrać taki odcinek. Chcę, żeby jakieś nagrać właśnie vlogi z pola, żeby się więcej działo na tym kanale. Piszcie oczywiście, czy chcecie takie jakieś filmy z pola. Jeszcze, jeszcze mam parę planów, żeby coś nagrać w jakieś różne miejsca. Będę was oprowadzać może. Ale to w przyszłości. Mam wiele planów na różne filmiki. Więc muszę to wszystko zrealizować i potem będę jakieś jeszcze inne plany obmyślał, co nagrać. Powiem jakieś kilka ciekawostek na temat tego roweru i hulajnogi. Tak, tak prezentuje się mój rower. Mój, mój rower to jest a, Author Outset. Nie, nie wiem, czy dobrze to czytam. Rower został zakupiony dziesięć lat temu i oto właściwie był rower mojego starszego brata. I wtedy, ale długo nim nie jeździł przez parę lat i w końcu, w końcu ja nim zacząłem jeździć. Pomyślałem, co będzie się rower marnował. A tutaj jest hulajnoga. Hulajnogę właściwie zakupiliśmy wczoraj. Tak, tak się ona prezentuje. To jest taka jakby rodzinna. Wszyscy nimi, nią jeżdżą. Tak, wszyscy z rodziny. No i dosyć ładna, Motus. Wiem, że w niektórych kręgach ta, ta marka jest hejtowana, ale ta hulajnoga wydawała się dosyć dobra, gdy została kupiona. I tak się właśnie prezentują rower i hulajnoga. A to chyba będę powoli kończył ten film. Jeszcze może coś wam dopowiem z kamerki, z kamerki na siebie. Właśnie na tym y, możemy już powoli zakończyć ten odcinek. Może kiedyś, jak będę miał możliwości, to nagram z jazdy, z jazdy normalnie, bo teraz nie mam nic, nie miałem jakoś podpiąć ten, y, nie miałem podpiąć jakoś tego telefonu pod rower czy hulajnogę. Może kiedyś, jak będą jakieś możliwości. Ale na razie to chciałem wam tylko taki zrobić króciutki filmik, w, których, w którym są urywki mojej jazdy.
No i tyle. A ja się chyba będę tu z wami żegnał do następnych filmów. Oczywiście e, obserwujcie mnie na moim Facebooku, który się nazywa Kanał Zdjęciowy T V. Zapraszam was na mój Instagram, również tak samo się nazywający. No i na grupę Zdjęcia Daniela. A ja się, a ja się z wami żegnam. Cześć. Cześć. Nagra-, nagrałem tylko końcówkę z tego, jak poszedłem na źródełko słoneczne w Krynicy Zdroju. Tutaj jest oczywiście, yy, hulajnoga i rower. Tak, udało mi się ująć. I na tym chyba zakończę ten film tak naprawdę. Chcie-, zrobiłem sobie jednak dłuższą wycieczkę rowerową. Chciałem się przejechać. A, i dobra. Ja się z wami żegnam już. Cześć.